Dzień dobry Państwu. Jarek, jeden z naszych klientów księgowych, zadał mi ostatnio pytanie dotyczące wystawiania faktur dla osób korzystających z jego usług w Polsce. Zacznijmy od tego, że Jarek nie jest osobą zarejestrowaną na VAT w Wielkiej Brytanii, ale to wcale nie musi go zwalniać z obowiązku płacenia VAT-u na terenie Polski, gdy zacznie sprzedawać swoje usługi właśnie na tamten rynek. Jarek projektuje strony internetowe i niedawno zdobył swoich pierwszych klientów na terenie Polski. W artykule, który napisałem na stronie TaxOne, wyjaśniłem, że generalnie mamy dwie zasady dotyczące eksportu usług. Jeśli chodzi o usługi B2B, czyli business to business, gdzie biznes odbiorcy jest zarejestrowany na terenie Polski, to miejscem świadczenia usługi jest Polska, czyli tam, gdzie znajduje się odbiorca. Natomiast standardem dla usług B2C, czyli business to customer, jest to, że usługi wykonywane są na terenie Wielkiej Brytanii, czyli tam, gdzie znajduje się usługodawca. Jednak są wyjątki od tych zasad i niestety biznes Jarka wpada w te wyjątki. Zgodnie z VAT Act z 1994 roku pewne typy usług są traktowane inaczej. Do tych wyjątków należą usługi konsultingowe, inżynieryjne, księgowe i prawne. Generalnie jeśli oferowałbym teraz usługi księgowe dla klientów z Polski, to zgodnie z prawem podatkowym usługa ta byłaby wykonana na terenie Polski bez względu na to, że ja znajduję się teraz na terenie Szkocji. Do tego grona należy również tworzenie stron internetowych, które także są traktowane jako świadczone na terenie Polski, czyli tam, gdzie znajduje się usługobiorca. W związku z tym, jeśli Jarek oferuje taką usługę osobie z Polski, która nie jest zarejestrowana jako płatnik VAT, to on mimo braku rejestracji VAT w Wielkiej Brytanii będzie musiał zapłacić VAT w Polsce. Także moja odpowiedź dla Jarka była taka, że ponieważ znajduje się on na liście wyjątków i oferuje usługi również dla osób prywatnych, nie będących zarejestrowanymi na VAT, jeśli wystawia on fakturę dla takiej osoby, to musi zapłacić VAT w Polsce od pierwszej zarobionej tam złotówki, bo jego biznes jako zagraniczny nie może skorzystać z tamtejszego progu rejestracji na VAT. Jednak jeśli sprzedaje on usługi dla klientów zarejestrowanych na VAT w Polsce, wówczas wystawia fakturę w UK z zerowym VAT, a odbiorca na terenie Polski zarejestrowany tam na VAT korzysta z mechanizmu odwrotnego obciążenia, czyli tak zwanego reverse charge. Jeśli macie Państwo jakieś problemy księgowo-podatkowe i chcielibyście, bym wyjaśnił to, czy to w artykule, czy w wideo, to napiszcie proszę poniżej w komentarzach. Ja się z Wami już na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!